Cześć, witajcie w najnudniejszym filmie, jaki kiedykolwiek widzieliście na YouTube. Jest to jednak odpowiedź na wasze zapytania, które przesyłacie mi na maila, czy mogłabym pokazać plan <clears throat> przebudowy obory. No nie widzę problemu. Mam ten plan przed sobą. Próbowałam go nagrać w wersji papierowej. No niestety wyszła jeszcze większa kaszanka niż dwa poprzednie moje filmy, ale dopiero się uczę i mam nadzieję, że będzie coraz lepiej, a nie coraz gorzej. Więc zaczynajmy, żeby nie przedłużać. Weźcie sobie lepiej kawę, albo herbatę, albo coś do jedzenia. Cokolwiek. Zacznijmy może od tego fragmentu zaznaczonego na czerwono. To jest przybudówka z trzema pomieszczeniami. Jedno z nich to kotłownia, w drugim będzie znajdował się magazyn na drewno, no a w trzecim boks dla konia i miejsce na różne urządzenia typu Kärcher, czy też mój Rambo. Rambo to jest kosiarka przerobiona na spycharkę. Nawet nie wiem dlaczego Rambo. Tak go chłopaki nazwali, więc tak został ochrzczony i tak już jest. Tutaj jest aktualne wejście do obory. Będzie służyło za przejście. I tu mamy w tym momencie dwa pomieszczenia. Na planie widnieje tylko jedno, ale zostaną dwa. Odświeżone i odmalowane. W jednym z nich znajduje się młyn do kukurydzy, no a w drugim będziemy przechowywać wszystkie urządzenia potrzebne do codziennego obrządku, typu widły czy szczotki i tak dalej. Jak pamiętacie z poprzednich filmów, w tym miejscu przy ścianie znajduje się korytarz paszowy. Zostanie zastąpiony boksami, legowiskami dla mamek. Przewidzianych jest 20 miejsc tutaj. Tutaj następne 18 dla mamek. Po lewej stronie jest wygroda dla cieląt z przejściem do ich własnego wybiegu, gdzie będą mogły się także dostać do miejsca karmienia. Tutaj będą drabinki samozatrzaskujące przez całą długość obory z jednej i z drugiej strony. Tu i tu. Tu się będzie znajdował nowy korytarz paszowy. W tym miejscu tu, po prawej stronie, znajduje się tak zwana porodówka. No i wybieg dla mamek z przodu obory. Tutaj zaplanowane jest miejsce. Dzięki, Teddy. Tutaj zaplanowane jest miejsce na tak zwane upasy.
W ciągu roku mamy może 3-4 sztuki, ale podejrzewam, że to się zmieni w momencie, kiedy będzie większa obora. No i plan jest taki, że miejsce miało 80 sztuk bydła. Te dwa okręgi na planie <clears throat> to są zbiorniki na gnojownicę. Każdy z nich ma pojemność 90 metrów sześciennych. One zostają jako rezerwa, a tutaj będzie wybudowany następny zbiornik o pojemności 400 metrów sześciennych. No i to chyba byłoby na tyle. Co się zmienia? Czyli wybieg z przodu i z tyłu. Te <clears throat> wygrody się zmieniają. Na żółto zaznaczone są ściany, które zostaną wyburzone. To jest ta ściana, która jest za krowami. Jak są karmione, to widzicie tą ścianę za nimi. Ona zostanie wyburzona. No i ściana zewnętrzna dotychczasowej obory zostanie wyburzona. A tutaj te zewnętrzne legowiska na wybiegu. Wszystko będzie zadaszone, w dachu będą okna zabudowane. Korytarz będzie miał szerokość 4 metrów, no i wysokość samej obory też 4 metry. W końcu będę mogła wjechać paszowozem. Jej! Cieszymy się. Mi zajmuje to dużo więcej czasu niż mężczyznom, nie? Bo ja nie wezmę tyle na widły, co wy. Jedźmy dalej. Tutaj mamy przekrój. Tu jest przekrój od przodu, przekrój z tyłu. No i w tym miejscu taki całościowy przekrój. Na żółto zaznaczone dotychczasowe dachy, których już nie będzie. Tu i tu. No rozwiązanie schodkowe. Uważam za dość dobre rozwiązanie. Czyli tutaj macie drabinki, tu stoją krówki, schodek i legowiska głębinowe. Idźmy dalej. Trochę numerków. Co mamy w numerkach? Ile zostanie dobudowane? Do obory 579 metrów kwadratowych zostanie dobudowane. Łącznie będzie 746 metrów kwadratowych. No i do samej stodoły nad oborą dobudowane 221 metrów i łącznie 459 metrów kwadratowych, co razem daje 1204 metry i tam parę zduszonych. <clears throat> Następnie widoczki z każdej strony wirtualne. Tutaj mamy na tył. Widzicie, brama przemysłowa, ona będzie ze świetlikami. I z przodu taka sama brama. Będę mogła przejeżdżać traktorem, ciągnikiem. No i tutaj widok, perspektywa.
Cała obora i stodoła będą drewniane z wylewką betonową. Koszt budowy 230 do 250 tysięcy euro. Dotacje w wysokości 35%. Aby dostać dotację, trzeba się zgłosić do Landwirtschaftskammer, złożyć nie tylko ofertę, co plan budowy, no i wszystkie faktury. Jest to dofinansowanie państwowe, a nie unijne na rozbudowę gospodarki, czy gospodarstwa, mam na myśli. Jak chodzi o zezwolenia na budowę, to wygląda to zupełnie tak samo jak w Polsce. Udajecie się do urzędu, oddajecie dokumenty, wypełniacie parę formularzy, zdajecie plan z wszystkimi wytycznymi, łącznie z wydzielaniem zapachu. Oni tam obliczają też, jaki smrodek wydzielają krówki. Ja się na tym zupełnie nie znam, dlatego zatrudniłam firmę zewnętrzną. No jak to z firmami zewnętrznymi wygląda? Pierwsze, co potrzebujecie, no to jest plan. Dostałam wersję papierową, potem bardzo długo czekałam na wersję cyfrową. Dopiero jak przy płatnościach im odcięłam 10%, to dopiero wtedy się zainteresowali, co jest grane i dlaczego jest mniej pieniędzy na koncie. To zadzwonili, powiedziałam, jak sprawa wygląda, dopóki nie dostanę, to nie dostaną całej kwoty. 3 godziny później już był plan na mailu. Tak to wygląda. Nic skomplikowanego. Można wszystko pokrótce opowiedzieć. Mam nadzieję, że komuś coś się przydało, albo w końcu wyjaśniłam pewne niejasności związane z przebudową. Ja Wam dziękuję za oglądanie, no i widzimy się w następnym już normalnym vlogu. Do zobaczenia.